A więc siemano, to jest konkurs na 100 widzów. Tak, to jest konkurs na moje 100 widzów, które uzbierałem w 4 tygodnie, tak chyba w 4 tygodnie. I to jest konkurs, trzeba zrobić miasto. Miasto, trzeba zrobić miasto, miasto. Miasto, co najmniej 10 budynków. Można na super płaskim, można obojętnie jak ktoś chce. I pierwszą nagrodą jest nagranie ze mną filmiku. Drugą jest polecenie i sub. A trzecią polecenie filmiku, czyli na przykład nagram obojętnie jakiś filmik i polecę kogoś, kogo wylosuję, kto zrobi miasto na trzecią nagrodę. O, coś takiego. I zasady. Musisz być moim widzem, to chyba oczywiste. Like pod filmem i pracę wysyłać na maila minecrop@wp.pl. Tak, malutki fail. Narka.